Cześć, jestem Howl. Jeśli nie chcesz powtarzać tego dziesięć razy lub pisać, że sposób nie działa, nie przewijaj filmu. Zaczynamy od pierwszej tablicy. Tutaj robimy dwie misje ze zwiadem kasyna, w której szukamy wszystkich wejść. Odcinek te, na ten temat jest na kanale. I druga misja ze sprawdzeniem zawartości skarbca. Mogą to być pieniądze, obrazy, złoto oraz e, diamenty. Jest to losowe, a wartość od najniższej do najwyższej, tak jak podałem, czyli e, pieniądze są najtańsze, a diamenty najdroższe. No, a złoto się zbiera najszybciej, więc chyba najbardziej opłacalne jest złoto. Aby móc resetować napad w celu zdobycia lepszego łupu, na przykład jeśli trafimy na pieniądze, a chcemy coś droższego, na przykład złoto albo diamenty, to musimy ukończyć napad w trzech trybach: cichy, sprytny oraz agresywny. Gdy już to zrobimy, u Lestera odblokuje nam się opcja resetowania napadu po tym jak do niego zadzwonimy, czyli gdy zrobimy misję z, ze zwiadem skarb, skarbca, to dzwonimy i nie będzie tam tego, co chcemy, dzwonimy do Lestera, on nam resetuje i idziemy robić jeszcze raz. Przejdźmy z powrotem do tablicy. Tak więc robimy misję oraz yy, ważne, ustawiamy rodzaj napadu na sprytny. Makiety kasyna nie trzeba kupować, a cel zależy od was. Druga tablica, tutaj robimy wszystkie misje z gwiazdką oraz jedną opcjonalną, sprzęt N U S. E, oraz pamiętajcie, aby w tym miejscu wybrać y, sprzęt grupy Z E X. Przepustki w prawym dolnym rogu nie, nie są potrzebne, ale pozwalają one wejść do klatki schodowej bez hakowania i informacje o, o ochronie również nie są potrzebne. A zespół na górze tablicy wybieramy w taki sposób. Strzelec najtańszy, kierowca najtańszy, haker najdroższy. Haker da nam czas w sejfie, tak więc zatrzymajcie film i ustawcie sobie tablicę według instrukcji. Pamiętajcie, aby przed uruchomieniem e, napadu wypłacić sobie pięćset dolarów do portfela, jeśli chcecie używać glitcha na powtarzanie napadu bez przygotowań. Trzecia tablica jest już po uruchomieniu napadu. Tam ustawiamy sobie e, tak jak na filmie. Dobra, przejdźmy więc do całej akcji. No więc wsiadamy do furgonetki, jedziemy na miejsce, które pokazuje nam G P S. Po wjechaniu do środka i po przejściu kontroli jedziemy na miejsce, wysiadamy z pojazdu i idziemy do windy. Po wyjściu z windy robicie to co my, czyli biegniecie do drzwi, otwieracie i biegniecie do skarbca. Nic skomplikowanego. Ważna rzecz, jeśli wyrzuci was w tym korytarzu, to zmieńcie sesję i wtedy wystartujcie napad. Wspomnę o tym na końcu filmu. W skarbcu ustalamy sobie własną kolejność. My mamy zasadę, że na początku we dwóch hakujemy, razem po zhakowaniu jedna osoba skupia się na hakowaniu, a druga głównie na zbieraniu. Oraz kolejna ważna rzecz, ze skarbca musimy wyjść przed czasem. Aby nie, aby nie ulotnił się gaz, głównie cały czas idziemy za głosem Lestera.
Po obrabowaniu skarbca biegniemy do klatki schodowej, tą samą drogą, którą przyszliśmy, i w tym momencie przydaje się właśnie przepustka. My akurat wtedy jej nie mieliśmy, więc hakowaliśmy, ale przepustka oszczędza nawet minutę lub więcej. Wchodzimy na górę oraz przy tych drzwiach uważamy na strażników. Czekamy, aż ten ziomek sobie spokojnie przejdzie. Przechodzimy do pokoju na prawo. Gdy przejdzie drugi strażnik, wychodzimy i uderzamy go z broni. Ważne, że, ważne, aby twój znajomy wyszedł zaraz za tobą. Potem idąc tak jak na filmie, trafiamy na kolejnego strażnika. Za nim również idziemy powoli i skręcamy w prawo do szatni. Przebieramy się i wychodzimy tak jak na filmie. Po wyjściu biegnijcie tą samą drogą jak na filmie. Dobiegacie do ulicy i zgarniacie pierwszy lepszy samochód. Jeśli żaden nie nadjedzie, to biegniecie w lewą stronę na stację benzynową, tam jest zawsze auto. No i gdy zdobędziemy samochód, jedziemy do, do kanałów oraz <laughs> tak jak na filmie. Zanim wyjedziemy z kanałów, upewnijcie się, że zgubiliście policję. Potem jedziemy do celu. Mniej więcej pięćset siedemset metrów od celu wpłacacie prędzej wypłacone pieniądze do banku oraz jedziecie do właśnie tego wyznaczonego miejsca. Gdy już dojedziecie i prawie na początku cutscenki w prawym dolnym rogu będzie transakcja w toku. Wtedy odłączamy internet, ważne, aby odłączyć w momencie transakcji. Potem czekamy, aż wyskoczy nam komunikat o odłączeniu od serwera, klikamy OK. Podłączamy internet, wchodzimy na sesję i proszę bardzo, można powtarzać napady bez przygotowań i zgarniać nawet od miliona do trzech milionów na osobę. Powodzenia i jeśli pomogłem, zostaw subka i łapkę. Bajo. Co do tego wyrzucania z napadu, to jeśli po napadzie będziecie sami w sesji, to macie gwarantowanego kicka z misji, więc zmieńcie sesję.